Pogadamy sobie trochę na temat zdobywania doświadczenia zawodowego w nietypowych warunkach. Zobaczcie, w przypadku osób z niepełnosprawnościami, ale i nie tylko, istnieje kilka takich sposobów, powiedzmy, troszeczkę może nie tyle, że niekonwencjonalnych, ale o których się mniej rozmawia, tak? Bo oczywiście mówimy o pracy zdalnej, o formach zatrudnienia, już wspomnieliśmy o różnych formach umów, umowy o pracy, cywilnoprawne i tak dalej, ale mamy też możliwość podejmowania takich działań typu właśnie jakbyśmy byli wolnymi strzelcami, to znaczy freelancerami w celu właśnie podjęcia jakiejś oferty pracy, jakiegoś zadania, jakiegoś dzieła, tak? I musimy, pamiętajmy o tym, że są takie opcje, czy to przez O L X platformę, czy Upwork albo Fiverr. Te strony umożliwiają nam publikowanie swoich ofert, że jesteśmy w stanie zaoferować dane umiejętności komuś, tak? Albo szukamy ofert poszukujących danych umiejętności, tak? Kolejna sprawa, mm, praktyki zawodowe i wolontariat. Praktyki zawodowe, praktyki zazwyczaj są płatne, natomiast w przypadku wolontariatu, no to generalnie wiemy, że ten wolontariat jest raczej w formie bezpłatnej, tak? No i to, to, to jest, to jest wiadome. Niemniej jednak zdobywanie referencji i doświadczenia na przyszłość daje nam ogromne moce na przyszłość. Między innymi możemy rozwijać się, możemy zdobywać nowe kontakty, możemy też być może zostać kiedyś zatrudnieni nawet, tak? A jeśli to nie wypali albo nie będziemy chcieli się tym zajmować, no to możemy jeszcze spróbować czegoś innego. Na przykładowo samodzielnie rozwijać umiejętności, czyli możemy poza pozyskiwaniem darmowych kursów na stronie między innymi Coursera, Udemy czy Khan Academy, macie możliwość rozwijania swoich umiejętności w zakresie I T, marketingu, finansów, praktycznie wszystkiego, czego zapragniecie, tak? I jeśli poczujecie się już na tyle e, obszernie z wiedzą, no to wtedy może będziecie mogli swoje kursy oferować. I to wam też to chciałbym wam życzyć. A na razie to będzie tyle. Dzięki serdecznie i do usłyszenia w kolejnym. Hej!